Hej słodziaki, a dzisiaj kolejna ewolucja Brainrot. Zobaczymy, jak tym razem nasze Brainroty się pozmieniają i kim tak naprawdę zostaniemy finalnie. Ja mam nadzieję, że wreszcie uda mi się zrobić tą balerinę cappuccinę.
Ballerina cappuccina.
Jedna z początkowych, a ja jeszcze jej nie mam, ale Kitek już ją ma. Ja jestem Bombombini Gusini. On wizualnie mi się nawet podoba.
Bombombini Guzini! Halo, cześć. Cześć wszystkim, witam.
Hejka, ej, ty jesteś śliczny, ja też chcę być balerinką.
Balerina Cappuccina to jest Pipi, jest baleriną.
A, bo my na ostatnim odcinku przeszliśmy w kolejny poziom, w kolejną jakby rundę i teraz jesteśmy w miejscu, gdzie ja mam być oponę, nie? Tak?
Musimy teraz zbić oponę i słuchaj, ja za chwilę dostaję nowego Brainrota. Dosłownie brakuje mi 5%.
No nie, przestań, przestań, przestań. Ej, coś mi się... Ej, halo, halo?
Muffinka, masz coś takiego jak automatyczny atak, włącz sobie to, bo ostatnio ty tego nie włączyłaś, ja wszystko widziałem.
A, o, faktycznie.
Widziałem to. W tym momencie jest super, bo ci samo bije i jest nowy Brainrot, Muffinka! Chodź zobaczyć, jaki jestem śliczny.
A. Kitek, ty jesteś żabą, jumbo żabą, a gdzie twój tęczowy brzuszek?
I co, ładny jestem? No, mam oponowy brzuszek.
Czemu wydarzenie Wielkanoc? Przecież już minęła. Dawno.
Tutaj nasz kotek.
Jakąś skrzynkę dostałam! Jak się ją używa?
Co się używa? Co się używa? Bo ja byłem po Pipi, wiesz? Bo Pipi mi tutaj miał, czy mówi miau, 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 otwórz mi drzwi. Ja mówię, nie mogę ci otworzyć, Ana, miau, otwórz.
Skrzynia. Otwórz! I co jest w środku? <gasps> O matko, losuję. Co to było? Jakiś banan?
Za co?
Zepsuty banan?
I skąd ty masz skrzynię? Gdzie jest skrzynka? Ej.
Zwierzaki. A w ogóle mam jakiegoś lepszego? Nie.
Gdzie jest skrzynia, Muffinka?
Wiesz co, dostałam w jakimś prezencie.
Sklep za darmo. No i gdzie ją otworzyłaś?
Ja chcę być baleriną.
Sezon drugi. Ile tu jest jakichś dziwnych zadań?
Kto jest najważniejszy? Czy to jest ostatni, to jest Tung Tung?
Tu, tak, tung, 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 sahur.
Tung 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 tung.
O, super.
Następna będzie jakaś żyrafa, to będzie ta krowa albo jakieś UFO, widzowie. Żyrafo pomarańcza, czyli ona jest ostatnia na tym poziomie i przechodzimy wtedy na pustynię. Pustynia będzie mega ciekawa. Żeby to będziemy godzinami bić.
Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony brainrot. Moim to oczywiście muffinka Srufinka, który sama wymyśliłam. Patrzcie, jak sobie tutaj nawet w grze tak sobie lata. Tak samo jak Kitek, czyli wąsaczo macho. A jeśli podoba wam się brainrot Pipi, czyli...
Baleronito Kotito.
to zostawcie kciuka do góry dla naszej Pipi.
Chodź, Baleronito. Idziesz się pokazać widzom?
Masz tam balornita?
Mam Baleronito Kotito normalnie.
Ja mam na obrazku, ale no niestety...
Tylko że siedzi teraz pod drzwiami.
No bo zamknąłeś moje i jej.
No bo trzeba było wybrać. Przyszła, wybrała mnie. Po czym nagle już mówi, że już mi się nudzi. Przed nagrywaniem to było tylko och, miziaj mnie, mizia. A teraz już ucieczka. No to jest nie fair, widzowie. To jest nie fair.
Dobra, poczekamy chwilę.
Fika, wiesz, ty jesteś 2 levele za mną? Ej, pokazuje mi, żebym szedł przytulić tą wielką żabę. <gasps> To jestem ja tylko w wersji ogromny gold?
Do czego jest to? Co to jest? O matko, relikwie. Widzowie, czy ja potem zostanę baleriną cappucciną?
Ballerina cappuccina.
Dawaj, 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 gęsio, dawaj! <gasps> Jestem balerina kapucyna!
Ballerina cappuccina.
Kapucyna? Co? Okej, ale mam kokardkę, cute. Nie no, ja taka, a widzicie, cały czas biję. Ja się chyba ścięłam. Nie no, taką muszę zostać. Lepsze zwierzaki, ale nie mówcie moim. Kup. Dawaj! Uuu, 50, o nie!
On był najpopularniejszy, serio? Ale ma więcej niż moje, więc wymieniamy go. Moja balerina się zawiesiła i tak głową non stop.
No to też dobrze, że tak robi. Dobra, słuchajcie, widzowie.
No właśnie nie, bo zwierzaki nic za nią nie robią.
Musimy kupić eliksir podwójne doświadczenie.
Powiedz mi, który jest najbardziej opłacalny.
Coś zepsułem, 100%. No, gdzie to jest? O, dwie skrzynki, pasek i książka dostałem. Ty też takie coś miałaś?
I jakieś relikwie dostałam wtedy. Coś mi chyba ta głowa od tego bicia. Czerwona panda! Ej, jak nie, to nie wypanda, to jest genialny film.
Tylko teraz takie pytanko najważniejsze. Co ja mam zrobić, jak mi nie leci exp?
Wąsaczo macho! Wow! I na jakim jesteś poziomie?
Właśnie na poziomie 11 i tak długo teraz to leci.
Co?
Taka męczarnia tą głową w tą beczkę.
No to bez sensu. Ale ty już jesteś dalej? Jesteś na tej samej platformie, co nie?
Oszukujesz chyba.
Na cheata gram.
Oszukuję, wszystko wiadomo, wszystko wiadomo. Muffinka 15% i się zmieniam.
A kim teraz będziesz, jak myślisz? Ja obstawiam cicho.
Myśl...
Ja obstawiam, że będziesz krokodylem. Czy już krokodylem byliśmy?
Nie, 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 nie będę krokodylem, nie będę.
Już byliśmy. Ale wytłumacz mi, czemu tak naprawdę Tung Tung jest tym jakby najlepszym brainrotem.
Tung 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 tung.
On jest najbardziej przerażający z nich wszystkich.
Ale to chyba jest jasne, dlaczego on jest najlepszy.
Ach.
Tung, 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 tung.
Tung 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 tung.
Ty nie doceniasz po prostu tung, tunga.
No nie, ja się go boję.
Dostałem jakiegoś cyklopa. Postać najlepszego zwierzaka. Dobra.
Proszę państwa, a został mi jeden i wbijamy level. Jej, jestem Jumbo Żabą!
Aha, czyli ty już mnie dogoniłaś?
A ty jesteś cały czas Jumbo Żabą?
I no mówię ci, że bardzo długo to teraz leci.
O kurczę.
Już nie ma tak lekko. Jest!
Faktycznie 1%.
O. Co to jest?
Żenada. Czemu mam iść tu?
Widzowie, nie!
Boneca Ambo... Ojej.
Dużo rozumiem, ale takiego brainrota nie ma!
O matko, co ja zrobiłam?
Napiszcie w komentarzu, jak on się nazywa. Przecież on nie istnieje, taki brainrot.
Co ja zrobiłam? O matko, co ja zrobiłam?
Co zrobiłaś?
Nie wiem.
Co się stało? Ej.
Co ja zrobiłam, widzowie? Co to było?
Co się stało? Ej!
Tung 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 tung.
Czemu?
Co?
Muffinka, czemu ty masz pierwszy poziom?
Żartujecie sobie? Kitek?
Czemu ty masz pierwszy poziom?
Czemu ja mam pierwszy poziom? Kliknęłam jakieś dziwne odrodzenie i nagle mi takie coś zaczęło się robić.
Czemu ty...
Co się stało?
Czy ty kliknęłaś tą wielką żabę?
Tak? Bo mi kazało ją kliknąć.
Żartujesz.
Co to jest?
Poczekaj, co to jest? Jakieś szczęście, stały boost.
Nie! Ja znowu byłam tung-tungiem.
No chyba sobie żartujesz. Co, ty kliknęłaś w to?
Ale patrz, nadal mam zwierzaki.
Daily Quest.
O co chodzi? Ej, słuchaj, nagle mi pokazało, żebym ją kliknęła.
Zrobiłem to samo.
Czemu?
Chciałem to wytestować.
No ja też chciałam!
Chodzi o...
Ale patrz, masz wszystkie zwierzaki.
Ale jesteś silniejsza.
Aha.
Zobacz, jak teraz szybko to leci. Masz stare zwierzaki. Ja już mam...
Ale co to w ogóle było? Czemu mi to kazało tam to zrobić?
Nie wiem, tu są jakieś ewolucje.
Co się stało? Widzowie, mieliście tak kiedyś?
A dostałaś zadania na dole? Tam teraz zadania jakieś różne rzeczy.
Tak. A tego nie było.
I no nie było, nie było. Jestem już bananem. Czemu ty jesteś do tyłu? Ja cię kręcę, ja na hita wszystko ściągam, muffinka.
Bo ja próbowałam ogarnąć, co się dzieje. Darmowy prezent, ja już wam nie ufam.
Ja...
Dobra, jestem bananem.
Chodźmy do tego darmowego prezentu.
Co to jest darmowy ten prezent?
Nie wiem, idziemy tu.
Znowu jestem pomarańczą!
Zdobądź za... A, polub grę.
Już cię przegoniłem.
Żartujesz!
Jestem pomarańczą, wszystko robię na hita. Pyk. Ej, to teraz to leci strasznie szybko. Dobra, to się opłacało muffinka wziąć.
No ale po co? Po co ja mam się cofać?
Ale dostałeś tak jakby boosta darmowego.
Aha.
I bijesz dużo szybciej. O matko, zostałem klapkiem.
Ale to jest nudne, ja już chciałam być... No nie, no moja balerina znowu!
Ballerina cappuccina.
To nie jest źle.
O, brr, brr.
Bum, bum, bum.
Wielka stopa, ty powinieneś się nazywać.
Wielka stopa, wielki klapelito to jest.
Jaki on ma rozmiar buta?
A czy ja mogę iść na kolejny?
Napiszcie w komentarzu, jaki macie rozmiar buta.
Zobacz, muffinka.
Mi nie wiem jakim cudem zmniejszył się rozmiar buta.
Coś...
Jak byłam w liceum, miałam o jeden rozmiar większy niż teraz. Ale to chyba przez płaskostopie.
Ja już mam 8. level, jestem już tym, jak to się nazywa, tym ptakiem.
Ósmy? Pogrzało cię?
Ja już przechodzę dalej, nie ma czasu. Widzowie, nie ma czasu, musimy nadgonić.
Ósmy? Widzowie, co to w ogóle jest? No tak się nie robi.
Tak, jeszcze powiedz, że tego szukuję.
Kitek oszukuje, jeszcze mi kazał kliknąć to. 100%.
Przecież ci nic nie kazałem kliknąć, ej!
Ale patrz, ty byłeś o jeden poziom wyżej niż ja wtedy, jak to kliknęłam.
No, jestem już Bombambini Guzini.
Słyszysz? Ty jak się cofnąłeś, byłeś o jeden poziom wyżej, a jakby zresetowało nas na tym samym poziomie.
Ja mam pewnie silniejsze pety i one szybciej teraz niszczą. Muffinka, gdzie jesteś?
No nie denerwuj mnie.
Bo ja jestem baleriną cappuccino.
Już?
Tak, jestem już baleriną cappuccino, rozumiesz?
Jak to się robi? Kitek, weź mnie naucz.
To strasznie szybko teraz leci, ja nie wiem, o co tu chodzi.
No nie. Mateczko, nie zmieściłam się z moim klapkiem.
Ej, prawie level cały dostałem. Pora na nowego peciaka. Muffinka, gdzie ty jesteś?
Nie denerwuj mnie. Ja czekam na poziom 8.
Jeszcze? Ty normalnie się obijasz.
No chyba tak.
Obijasz się, a ja ci muszę pokazać, czym ja zostałem.
Czymś nowym?
No tak, jestem czymś nowym, już wcześniej tym byłem, ale ciebie już tu nie było. Chciałem ci pokazać, jak wygląda najlepszy brainrot, który nie istnieje.
Czekaj, zaraz przyjdę do ciebie i zobaczę, zobaczę. Dosłownie poczekaj, zostało mi parę procent. 8. poziom do Brainrot City. Po raz drugi, widzowie.
Kaktuso hipopotama musimy teraz ubić.
Ty masz jakiś... Ty grasz na cheatach, to jest niemożliwe.
Po prostu jestem kozakiem.
O, teraz długo bije bardzo.
Muffinka, gdzie ty jesteś?
No na tym drugim, gdzie ty jesteś? Ja dosłownie przy wejściu.
A, już widzę, że jesteś tym stopaczem jesteś teraz, stopaczem.
Ja jestem stopaczem, no.
Stopici guzici, czy jakoś tak.
Ale mi raczej nie pójdzie z nim <laughs> tak łatwo.
To zaraz się zmienię.
Czekaj, wezmę sobie jajo. Matko Kitek, czy ty jesteś...
Zobacz.
Nie gadaj, że to ty.
Młotko krowa.
O mój Boże.
Nie ogarniam, co tu się dzieje. Dobra, widzowie, wbijamy jeszcze jeden level. Ja mam dosyć tej gry, naprawdę. Jest ostatni brainrot, który jest tutaj pod znakiem zapytania. Jestem ciekawy, co się takiego ukaże. Pyk.
Czemu ja nie mogę tych czerwonych pand pokonywać? No co jest? Jestem jeszcze nobikiem, bombikiem, bambikiem.
Tu trzeba 15 poziom wbić, muffinka, w ogóle.
A ty jesteś na którym?
15 level. Ja jestem na 12 dopiero. O, to my tu będziemy jeszcze siedzieć i siedzieć.
A ja na 8. O, zdobądź prezent.
Udało się! Jestem!
Matko, jesteś tą krową!
Krowostopa tak zwana.
Jestem Bombobini Guzini po raz drugi!
Krowostupcia.
Widzowie, cofnęliśmy się do punktu startowego, to się nie liczy!
Ja cię kręcę!
Co?
Z wielkim tung-tungiem będę walczył! Ty też to masz?
Nie.
Wyskoczyła mi komunikat, walcz złoty brosz, sahur.
Tung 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 tung.
Dawaj, nie masz ze mną szans!
O czym ty do mnie mówisz, Kitek?
Jakiś event dostałem.
Czemu? Co? Kitek nie no, grasz na cheatach.
Ej, co jest? Ile ja mam HP? Ile ja mam HP? Widzowie, ja nie wiem, ile ja mam HP. Musimy go ugryźć w stopę!
Co się dzieje? Coś mi ta kaczka jakoś tak nie kaczkuje. Bardzo długo bije wszystko, strasznie długo.
Ty, Mufika, ty, ja biję Jumbo Tung Tunga, rozumiesz?
A masz, mam lepszego peta niż ty. No teraz to się robi, no.
Ja to będę robić 3 dni.
Czy ja teraz będę znowu baleriną? O, ja będę teraz baleriną po raz drugi!
20% za nami, widzowie.
Ale ty po prostu tam stoisz i go bijesz?
Tak.
Okej. W ogóle czemu dostałeś to zaproszenie?
Ballerina
Balerina!
Balerina kapucyna.
cappuccina.
Ile?
5000 robuxów?
W sensie?
Za balerinę? Możesz kupić peta.
A.
Co oni tu zrobili? Ile tu robuxów widzowie musieli wydać? Ja cię kręcę.
Dobra, i po raz drugi dzisiaj jesteśmy wreszcie tą żabą. Jaki wstyd.
Ja się tu zamęczę.
Ty się zamęczysz? Ty się zamęczysz?
Jeszcze trochę! Walcz!
Dawaj, dawaj, ja nie lubię tung-tunga, dawaj!
90! 2, 3, 2, 1, jest!
Tung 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 tung.
Bo?
Pokonałem Tung-Tunga!
I co się stało? <laughs>
Żartujesz sobie chyba.
O mój Boże!
Co to ma być? Losujemy, widzowie, i co trafimy? Lepsze to niż to, co miałem.
No nic, widzowie, widocznie Jumbo Żaba jest mi po prostu pisana i muszę nią zostać w takim razie. Jeśli chcecie kolejny odcinek właśnie z Brainrotów, koniecznie zostawcie pod filmikiem 2000 łapek do góry. A my, słodziaki, widzimy się w tym odcinku. Buziaki, pa!